Zobaczcie, to jest dmuchawa do liści. Ale tak naprawdę to jest dmuchawa do liści, ale przy okazji odkurzacz do liści. Takie dwa w jednym. Bo z jednej strony jest to dmuchawa. Włączamy, wyłączamy, mamy regulację prędkości. Maksymalnie powietrze może pędzić z tej dmuchawy z prędkością <laughs> dwustu kilometrów na godzinę. Ale jeżeli już odmuchaliśmy te liście, uformowaliśmy jakiś kopczyk i chcemy teraz te liście zgarnąć, to nic prostszego. Po pierwsze, odpinamy ten element. W miejsce, które służyło do wydmuchiwania powietrza, zakładamy worek. A miejsce, które służyło do zaciągania powietrza do dmuchawy, zainstalujemy tę oto rurę. Zobaczcie, nie jestem jakoś wybitnie gramotny, a mimo wszystko składam to bardzo szybko i bardzo łatwo, bo to jest po prostu prosta robota. I teraz mamy już odkurzacz, który możemy wciągnąć liście. Ten odkurzacz dodatkowo te liście rozsieka na kawałeczki i zbierze do tego worka. I co jest najważniejszą zaletą tej dmuchawo-odkurzacza, to to, że pracuje w systemie Energy Plus, czyli bierzemy dwie baterie, wpinamy sobie te dwie baterie w urządzenie i możemy łazić po całym terenie, odkurzać, dmuchać, odkurzać, dmuchać i nie zwracać uwagi na brak przedłużaczy, kabli, bo po prostu nie są do niczego potrzebne, bo wszystko chodzi na akumulatorach.